Innocent Boulevard aktualnie. My nas wjeżdżamy w uliczkę.
dziesięć pięć.
Na Alta Street.
To czarnym na wjazd. Poczekajmy na sytuację.
Na razie nie podchodźcie do żadnych manewrów.
Olympic Freeway. Zjeżdżamy aktualnie z autostrady. Vanilla po lewo. Wysiadają oczywiście, kod zero.
Tempor.
Wsiadają ponownie do pojazdów.
Gdzie wyjechali?
Numer dwadzieścia.
Autostrada wjeżdżają na Olympic Fury.
Autostrada.
Elgin Avenue. Yy, niepoprawny posłuchu. Przyjmijcie jeden, jeśli możecie. Przyjmuję dwa.
Podchodźcie do manewru P I T. Jeżeli prędkość pościgowa nie będzie przekraczała stu pięćdziesięciu na godzinę.
Przyjmuję jeden. Obecnie do na freeway. Skręcamy. Kieruję przez stronę komendy Vespucci. Skręcamy na południe. Po lewo miamy komendę Vespucci.
Przejmuję dwa.
Neguję, przejmij jeden i w razie potrzeby będziesz pitował.
Przejmuję.
Koło zero.
Rozstrzelać.
Za sklepem. Dwie osoby.
Zajmijcie się nim.
Obiegają, obiegają z drugiej strony. Właśnie na patykach.
One suspect down.
Tempor.
Drugi suspekt przeskoczył przez, przez barierkę.
Moje dwadzieścia.
Niech jeden funkcjonariusz się nim zajmie. Patrzę, czy zajmij się tym postrzelonym.
Myślę, że się zajmę się nim.
Drugi bieg gdzieś między budynkami.
Każda możliwość skoczył do wody.
Neguję.
P G dwadzieścia postrzelonego obywatela.
Sekunda, was podjadę, pokażę ci.
E, mam, neguję, mam, mam na dwadzieścia.
Tempor.
Co za strzały? To zero.
Suspect down.
Ten four.